Ileś lat żyjesz na tym świecie? Od urodzenia do dzisiaj zbierałaś, znowu przepraszam za kolokwializm, syf. Syf, po prostu syf. Dlatego, że ci go wsadzono, dlatego, że go przyjęłaś. I to nie jest twoja wina, bo nie miałaś na to wpływu. Nie miałaś na to wpływu. Jak byłaś dzieckiem, dziecko musi się słuchać dorosłych. Koniec, kropka, tak? Jesteśmy zwierzętami. Jesteśmy ssakami. Jesteśmy zwierzętami. Teraz wyobraź sobie takie coś. Jestem małą małpką. Urodziłam się, zaczynam żyć. Jestem małą małpką, do której, której jedynym zadaniem jest przeżyć, przetrwać, przeżyć. A żebym ja przeżyła, to, to moje przeżycie jest zależne od mamy i taty, mamy i taty, mamy i taty. Dlatego powiedziałam specjalnie, jestem małą małpką, żeby wam pokazać, że chodzi o zwierzęce instynkty. Jeżeli kwoka odrzuci piskle, ono nie przeżyje. Nie przeżyje z braku pokarmu, ono sobie nie poradzi. I teraz ta mała dziewczynka, która się w nas odzywa w momencie nieporadności, ojejku, ja nie wiem, co ja mam zrobić, albo ja się boję, ja się boję, ja się boję, każda decyzja ja się boję, przez to idzie niepodejmowanie decyzji. Ta mała dziewczynka, ona jest zagubiona, ona potrzebuje pomocy. Ale już nie ma rodziców, bo ty jesteś dorosła tutaj, tutaj jestem dorosła, halo, halo, ja jestem dorosła. Agata Niemkiewicz, ja jestem dorosła. Tadam. Nieważne, że ja kiedyś byłam Beatą. Nie każdy, nieważne, Beatą, małą Beatą, bo się urodziłam jako Beata, dla niewiedzących będę jeszcze o tym mówić kiedyś. E, nieważne, że ja byłam Beatką malutką, pogubioną. Ja jestem dorosła. Czyli do kogo należy odpowiedzialność? Do mnie, dorosłej. Odpowiedzialność za mnie, za tą malutką we mnie, która się budzi. Do mnie należy odpowiedzialność. Czyli um, mówię to, co ja zrozumiałam. U mnie są dwie małe dziewczynki. Jest Beatka i Agatka. Bo zmieniono mi imię, jak miałam siedem lat. I mm, budzi się ta dorosła Agata w pewnym momencie i mówi: halo, co się we mnie dzieje? Czyli przeprowadzę tak zwane, to jest mój, mój, moja nazwa, audyt wewnętrzny. Też jest konkretna procedura na, na zrobienie audyt, robienie audytu wewnętrznego, ale na pewno znacie audyty różne, prawda? W różnych firmach. Wiecie, na czym audyt polega. O kurczę, na doszukiwaniu się, prawda? Na doszukiwaniu się, na sprawdzaniu, na weryfikowaniu i tak dalej, i tak dalej. I teraz nie na zewnątrz, tylko w środku. I teraz ta dorosła Agata się budzi. Zauważa, że coś jest nie tak. U, o co kaman? Spogląda na malutką i sprawdza. Ja akurat sprawdzam, czy to jest Beatka, czy to jest Agatka. I ta malutka mówi: hej, Czuję się jak G. Um, znowu zawaliłam. Znowu, i ona mówi dorosłym, w sensie dorosłym językiem, znowu zawaliłam, albo znowu się wystraszyłam, znowu jestem nieszanowana, albo y, znowu się boję. Ach, ja to mam życie, no ale ja to mam życie. Ym, wszystko mi się nie układa, chora jestem, choroba mnie dopadła, ym, mąż mnie nie szanuje. Ona mówi takim dorosłym, bo ona się nauczyła od ciebie, bo ty wyrosłaś. Natomiast twoim zadaniem, twoim zadaniem, twoim dorosłym zadaniem jest rozpoznać, czy to jest postawa malutkiej dziewczynki, czy to jest postawa dorosłej osoby. Twoim zadaniem jest wziąć odpowiedzialność za to małe dziecko. Przytulić, ukochać, przytulić, ukochać, a nie powiedzieć, eee, jaka ty jesteś beznadziejna, mogłaś to lepiej zrobić, mogłaś to lepiej zrobić. A, po łapkach ci dam, weź nie tykaj, ty jesteś okropna. Nie. Jak mogłaś to zrobić, jak mogłaś takie błędy popełnić? Jak mogłaś sobie, jak mogłaś pozwolić komuś siebie tak traktować, albo coś innego. No. Znowu jesteś niepewna siebie. Jezu, jaki tchórz z ciebie, daj spokój w ogóle. No. Nie, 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 nie. Hej. Moja ty. Serduszko, co ci jest? Hej. Chcesz cukiereczka? Nie mówię, że ją masz faszerować cukierkami, nie? <laughs> Nie, nie, nie. Mówię o tym, żebyś ją traktowała dobrze. Odkryłam to bardzo mocno. Lata mi się tego doszukiwałam, bo pragnęłam bezwarunkowej miłości. I teraz chodzi o to, żeby ta dorosła dała bezwarunkową miłość tej malutkiej. Tej malutkiej. Ukochała ją, przytuliła, pocieszyła i powiedziała, masz prawo. Nie mówiła jej, nie wstydź się albo nie płacz. Nie. To są błędy naszych rodziców. To są błędy naszych dziadków. Ale oni nie wiedzieli, oni nie mieli tej świadomości, takiej wiedzy, oni nie mieli możliwości, tak jak my mamy. I to jest piękne, to jest piękne, że my możemy dokonać zmian przełomowych, po prostu przełomowych. I teraz popłacz sobie, kochanie. Widzę, że cierpisz. Jestem z tobą. Chodź, usiądę obok ciebie. Płacz sobie ile chcesz. Albo wiesz co? Co ty na to, gdybyśmy nastawiły ym, minutnik na dwie godzinki, a potem zobaczymy, jak się czujesz, jak sobie popłaczesz przez dwie godzinki. Co ty na to? W taki sposób. Tam jest oczywiście więcej takich rzeczy, ale chodzi o troskę, opiekę. Chodzi o miłość. Chodzi o dawanie przestrzeni, chodzi o wysłuchanie. Ile razy, jak byłaś mała, tak w rzeczywistości twoje ciało jak było małe, jak byłaś dzieckiem, ile razy byłaś wysłuchana? Ile razy czułaś się rozumiana przez dorosłych? Ile razy czułaś się w pełni akceptowana ze wszystkimi swoimi dziecięcymi pomysłami? Ze wszystkimi swoimi dziecięcymi wariacjami? Ze wszystkimi swoimi odlotami dziecięcymi? Ze swoim zachowaniem dziecięcym? Aaaa! Ile razy byłaś w pełni akceptowana, przyjęta, uznana taka, jaka jesteś? Ha! Jestem przekonana, nie słyszę Was, ale jestem przekonana, ym, zaraz spojrzę w komentarze, jestem przekonana, że nie zawsze, że wielokrotnie czułaś się odsunięta, odrzucona, odepchnięta, yy, niesłuchana, smutna i nawet jeżeli sobie nie zdajesz z tego sprawy, nie pamiętasz, to siedzi to tutaj, tu, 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 tu. I to jest ta twoja mała dziewczynka. Czyli jeszcze tylko wytłumaczę, ta mała dziewczynka jest cały czas w tobie, a ty się od niej oddzielasz. I to robimy no, nagminnie. Ja też to robię, żeby nie było. Też moja miłość do mnie jest, bywa trudna. Bardzo siebie kocham. Bardzo siebie kocham. Wspieram siebie najmocniej na świecie, a bywają momenty, kiedy wow! Dobra, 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 przepraszam cię, skarbie, nie? Natomiast no, na tym polega miłość. Żeby mm, opiekować się, ale opiekować się nie kimś, tylko się, sobą. Nie kimś na zewnątrz, tylko sobą. Na tym polega, na tym polega samotroska, na tym polega samoopieka, na tym polega samowsparcie. Na tym polega przede wszystkim odpowiedzialność i szacunek do siebie. Do siebie.